Cześć! Rozwiązanie tego zadania przedstawię w dwóch odcinkach. Ten drugi odcinek będzie bonusem dla osób wspierających kanał i w nim policzymy szczegółowo to, co mamy wyznaczyć w zadaniu. Natomiast w tym pierwszym odcinku, który teraz oglądasz, chcę Ci przypomnieć, jak działa skala podobieństwa. Zanim jednak do tego dojdziemy, zapiszmy sobie wszystkie dane, które widzimy w poleceniu. Są dwa trójkąty. Jest trójkąt o wierzchołkach A B C i trójkąt o wierzchołkach A jeden, B jeden oraz C jeden. Obwód trójkąta A B C jest równy trzydzieści centymetrów. Pole tego trójkąta wynosi dwadzieścia cztery centymetry kwadratowe. Obwód trójkąta A jeden, B jeden, C jeden jest równy piętnaście centymetrów. Natomiast pole trójkąta musimy policzyć. Tutaj może wstawimy x. Zapamiętaj jedną podstawową rzecz. Jeśli chcesz przeskalować długości wyrażone w centymetrach, metrach, kilometrach, to zawsze stosujemy skalę podobieństwa w pierwszej potędze. Natomiast jeśli chcesz przeskalować mm, pola wyrażone w centymetrach kwadratowych, metrach kwadratowych, milimetrach kwadratowych i tak dalej, to wtedy stosujesz skalę w drugiej potędze. Zobacz, centymetr jest w pierwszej potędze, czyli stosujemy k w pierwszej potędze, natomiast pole wyrażamy w centymetrze kwadratowym, więc musimy zastosować skalę w drugiej potędze. Gdybyśmy mieli na przykład em, podane w zadaniu objętości, to wiemy, że objętości liczymy, załóżmy w centymetrach sześciennych, w jednostce sześciennej, to wtedy zastosowalibyśmy skalę w trzeciej potędze. Tak to działa. Natomiast jak to zadanie należy policzyć, pokażę już w tym odcinku bonusowym.